Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony mówi pan Żółtko i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Doki Doki Yuuenchi. Yy, na obecnym etapie znajdujemy się po pokonaniu drugiego bossa, czyli gdzieś tak w środku gry i czeka nas yy, przejażdżka yy, kolejce górskiej, kolejna z takiego typu. I tu już jednak gra staje się o wiele trudniejsza i już na chwilę obecną już wolałbym na pełnym gazie nie jechać tutaj. Jeżeli jest możliwość, ja wolę jednak e, powoli, bezpieczniej przejść ten etap, bo naprawdę jeden błąd może zaważyć o tym, że wylądujemy na ścianie lub na lub innej przeszkodzie po prostu. Trzeba się mieć na baczności. O właśnie, o tym mówię. Łopa! Kurde, jedno koło ominąłem, ale tam było pewnie życie, jakieś uleczenie, nie, leczenie to tam e, powiedzmy daruję sobie, bo jak już pewnie zauważyliście, e, jestem leczony po prostu z każdą kolejną rundą. I pewnie e, kolejną rzeczą, którą moglibyście zauważyć, jest to, że im dalej pnę się w kolejne rundy, to dzień staje się, znaczy po prostu pora dnia się zmienia. Jak już pewnie widzicie, za, pojawił się zmierzch, e, ale gdy zaczynałem grę, był po prostu środek dnia, było błękitne niebo, tutaj już powiedzmy, że mam czerwone. I na kolejnych rundach już może się pokazać wieczór i noc. Czyli e, właściwie możemy zauważyć, że mm, czas gry mieści się w jednym dniu. O tak, o. I etap z cmentarzem. Też fajna, fajna sprawa. Kurczę, trochę dziwne, że tą kolejkę za pierwszym razem przeszedłem, powiem wam. Bo tak jak yy, nieraz sobie po prostu włączę tą grę, to tak albo się zatrzymam w tej, yy, na tym etapie, kurde no, próbuję, próbuję i tak nuży mnie to tak powoli, powoli, takie jeżdżenie yy, bez tego przyspieszenia i yy, jednak w pewnym momencie po prostu włączam to turbo i lecę, lecę, lecę i bum, <laughs> się zatrzymuję na ścianie lub na jakimś suficie. Po prostu przerąbane. O, świetnie, życie.
Tak to mogę grać. O, jeszcze zatrzymanie. Pyk, pyk, pyk. Yy, powiedzmy, ten odcinek zakończę chyba też tak, też tak samo zrobię. Przejdę dwóch bossów i zostawię sobie tą kolejkę kosmiczną na ostatnią, znaczy na ostatni odcinek. Bo tam, nie wiem, musiałbym chyba na próbie trochę potrenować, bo nie ukrywałem, już wspomniałem w poprzednim odcinku, jest naprawdę upierdliwy ten etap i musiałbym naprawdę potrenować się, jeżeli chodzi o tą rundę, i dlatego wolałbym zacząć odcinek od tamtej rundy. No i zauważcie, teraz zamiast czerwonego nieba mamy niebieskie, co oznacza wczesny wieczór. I kolejną rundę z piratami. Też strasznie upierdliwą. <laughs> Dobra. Upierdliwą, upierdliwą. Przejść trzeba. Nie po to w to gram, żeby e, jej nie przejść. Nie ma co się poddawać, trzeba próbować. Tu na tych przeciwników trzeba uważać, Al-Kaida. Potrafia naprawdę z zaskoczenia zaatakować. Trzeba mieć się na baczności. <coughs> Przepraszam. Trochę jednak jestem chory. Trochę się podziębiłem. No ale cóż. <coughs> Choroba nie wybiera. Lekką chrypę mogę mieć. Właściwie nie wiem, kiedy będzie opublikowany ten odcinek, ale na chwilę obecną e, jest kiepska pogoda na dworzu. Jest e, poniżej dziesięciu stopni. E, I to właściwie taki nagły spadek temperatury, bo jeszcze całkiem niedawno temu e, temperatura wynosiła do trzydziestu stopni i nagle stało się poniżej dziesięciu. No kurczę blade. Tak to nie może być. Proszę bardzo. I udało mi się. Patrzcie, udało mi się znowu za pierwszym razem. Kurde, ale ten odcinek będzie krótki. Niesamowite. Już jestem przy pierwszym bossie i w zasadzie yy, kolejny boss będzie tylko po jednej rundzie. Tak jak wspomniałem, dwóch ostatnich bossów yy, liczy tylko po jednej rundzie przed nim. No ale cóż no. Bardzo dobrze mi tak idzie. Nie kuszę, nie rozpraszam się. Bardzo fajna rzecz.
Ej, tylko się tak zastanawiam, czy specjalnie nie oberwać, żeby to szybciej jakoś poszło, bo kurczę, jednak tą piłką baseballową tak nawalać, nawalać go. Eee, to idzie zasnąć. No, jednak ci bossowie nie specjalizują się charakterystycznymi właśnie zdolnościami. Takimi e, nad podziw trudnymi, że tak powiem. Po prostu już tak się zapętlają te ich czynności, te akcje, że po prostu idzie człowiek usnąć. Zresztą tutaj to widzę, że jakieś lagi też mogą się pojawić, nie wiem. Strasznie spowolnienia są. Dobra. Miejscami też trochę używam autofire'a. Z racji tego, że nie chce mi się po prostu tusić tych, naciskać tak cały czas tych przycisków. Jeżeli chodzi na przykład, jeżeli mamy strzelać e, bezpośrednio przed siebie. I tutaj, jak widzicie, muszę z wyskoku jednak atakować, więc autofire to tam dużo by mi nie dał. Dobra, drugi kolor i czy agresywniej atakuje? Wspomniałem o tym w poprzednim odcinku, e, że bossowie dysponują podobną zdolnością co moja, że też mają liczby, yy, liczne kolory, to znaczy konkretnie to trzy, trzy odmiany barw. I myślałem, że oni po prostu agresywniej atakują i mniej mają yy, życia. Ale mogę się mylić, no może szybciej po, po prostu wykonują te swoje akcje, no. Bo czegoś więcej to tutaj nie ma, naprawdę. Cały czas, wiesz, ha, wiecie, hakiem atakuje, ryby wyskakują z wody. Nic nowego. Mam nadzieję, że skończę ten odcinek tak jak poprzedni, też gdzieś tak piętnaście minut, żeby się nie ciągnęło raptem. Jeżeli dobrze mi pójdzie. No, pięknie. I teraz backflip na koniec. Tu. Ale poza. Świetne. No i mamy środek nocy. Fajnie to wygląda, powiem wam szczerze. Połączenie bieli, znaczy czerni i niebieskiego. Fajna, fajna sprawa. Tutaj jak oberwiemy, tak nagle zaczniemy e, świecić właśnie ono biało-czarno. Też fajnie wygląda. No ale dobra. Skupmy się na tej rundzie, bo właściwie po przejściu tej rundy będziemy mieli starcie z kolejnym bossem. Właściwie. I po tym etapie zrobimy właściwie koniec odcinka. Eee, bo już po tej rundzie jest, jest e, kolejka ta kosmiczna, więc wolałbym właśnie, jak już wspomniałem, cięcie zrobić, o, ale i tu jest ta pułapka taka o rany wredna. Tak ten, tak ta skrzynka, nie wiem jak to nazwać, jakoś, jakoś własne, własne określenie chyba ma. Eee, jest tak perfidnie ustawiona, że niezależnie jak oberwiemy, zawsze spadniemy w przepaść. Więc trzeba jak najbliżej podejść. Po prostu, po prostu zeskoczyć z tej czarnej platformy, co nas unosi tak jak najdalej. Bo jeżeli spadniemy przy krawędzi, to od razu oberwiemy. Od razu jak się ta skrzynka pojawia, bum, od razu atakuje nas. Trzeba się tro- a, trochę podleczyć. Kurczę, niepotrzebnie oberwałem. Te, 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 te. Pa, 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 pa. Bardzo, bardzo fajnie. Dobra. Wow, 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 wow. Właściwie, jak tak jak miałbym być szczery, to właściwie długo nie nagrywałem żadnej serii. Cały czas nagrywałem z łabędziem e, wspólne serie. On coś tam z Kirby'ego wrzucał, ale samemu to od zakończenia Flintstonów chyba nic nie wrzucałem, a to już było ładne parę miesięcy chyba temu. Czy parę miesięcy, no może ze dwa. <laughs> Dobra, i siupa, i lecimy w loch. W otchłań szaleństwa i mroku. A w nim znajduje się przeraźliwa wydra, która atakuje nas miotaczem ognia i dzikimi kulami. Nie pytajcie, to Japonia. <laughs> Specyficzni wrogowie, naprawdę specyficzni. Chociaż nie atakują jakimiś takimi wyjątkowymi atakami, ale połączenie wyglądu z zdolnościami to robi wrażenie. Kurczę! Tylko żeby nie oberwać. Właściwie jeżeli zginiemy podczas walki z bossem, zaczynamy właśnie w tym samym miejscu. Co mi się bardzo podoba, bo w wielu grach typu na przykład Castlevania potrafi doprowadzić yy, gracza do naprawdę, naprawdę yy, ostrej złości, yy, ponieważ no zamiast po, po przegranej z bossem, to wywala nas na początek rundy. No kurde, prośba, no. Tak nie powinno być, kurde. No cóż, no. Jak widzicie, zaczynam bezpośrednio przy walce z bossem.
Jeszcze takie coś miało miejsce w serii Ninja Gaiden. No, tak mi się wydaje, no. Że po prostu giniemy w walce z bossem i zaczynamy grę od... Znaczy giniemy i zaczynamy grę od początku etapu. I to było najbardziej wkurzający moment, gdy mieliśmy ostatnią rundę, walczymy z ostatnim bossem i giniemy. Właśnie problem polegał tylko na tym, że mieliśmy przejść na jednym życiu, na jednym pasku życia cztery rundy i walczyć z trzema bossami. Naprawdę okropnie trudnymi. To nie wiem, to naprawdę uzdolnieni wyjątkowo gracze potrafią przejść tego, tego typu grę. Już kurde. Kurde, najlepszym bonusem w tym momencie byłoby zatrzymanie czasu. Kurde. Wszystko by stanęło w miejscu i, i mógłbym spokojnie celować w to zwierzę. A tak to muszę się skupiać głównie na unikach. Na unikach. Fuck! Kurde. Zaraz znowu oberwę. O, właśnie. O to chodzi. Parę razy oberwie. Konkretnie to dużo mi dało. Naprawdę dużo. Tylko jeszcze jakby mógłbym się podleczyć, bo tak jeden cios zapasowy mam raptem. No i ten ptaszek mógłby się skupić na tych kulkach, a nie na tym e, zwierzęciu, e, gdzie właściwie nic mu nie robi. No, dopiero jak teraz zniknie, to może się zajmie tymi kulami. No brawo. Już mógłbym w tym międzyczasie zginąć. Jest świetnie. Świetnie. A masz, a masz. To już koniec twych chwil życia i backflip. Świetne ujęcie. Dobra. Skończyliśmy odcinek tak jak poprzedni. I przechodzimy do ostatniego odcinka, ale to byłoby na tyle już w tym. <laughs> Także do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Cześć.